Ostatni filmik w Wielki Piątek mówił o żydowskim chłopcu, który niósł krzyż na manifestacji patriotycznej przed powstaniem styczniowym. Czas więc na kolejnego bohatera tego czasu. szóstego kwietnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego roku zostaje rozwiązane Towarzystwo Rolnicze, właściwie jedyna organizacja w tamtym czasie, która była w miarę autonomiczna. siódmego kwietnia wzburzony lud Warszawy rusza z placu Ewangelickiego na plac Zamkowy. Rosjanie postanawiają wyprowadzić wojsko także z Zamku Królewskiego. Wśród żołnierzy był Iwan von Peucker. Nie jestem pewny wymowy, wybaczcie. Podpułkownik pochodzi z niemieckiej rodziny, ale służy w carskiej armii. Trudno prześledzić, co zaszło w jego głowie. Odmówić wykonania rozkazu nie mógł, bo by go to pewnie zaprowadziło przed pluton egzekucyjny i przyniosło hańbę. Do nieuzbrojonych cywilów strzelać nie zamierzał, więc wybrał śmierć na własnych zasadach i zastrzelił się w bramie grodzkiej Zamku Królewskiego. Namiestnik Gorczakow wycofał wojsko. Tego dnia w Warszawie nikt nie zginął. Do masakry na Placu Zamkowym doszło kolejnego dnia. Grób oficera na cmentarzu ewangelickim szybko stał się miejscem pielgrzymek i pamięci. Potem popadł w zapomnienie, ale jest w tej historii trochę wielkanocnej nadziei, bowiem grób został uporządkowany i zauważony przez młodzież z gimnazjum przy ulicy Grenady szesnaście w ramach projektu Kotwice Pamięci.